Cześć! W dzisiejszym filmie sprawdzę i porównam dwie kostki manipulacyjne od marki Dumel oraz od marki vtech. Która kostka okaże się fajniejsza? Zapraszam do oglądania. Pierwsza kostka jest to kostka aktywności od firmy vtech. Kostka ma dwustopniową regulację głośności. Ma pięć boków z różnymi elementami. Na górze znajduje się zegar, który uczy nas zwierząt i przedmiotów.
Jagody są wyborne. Marchewka jest wyśmienita. Kwiat jest piękny. Jabłko jest przepyszne.
Na jednym z boków znajduje się interaktywny niedźwiadek, książeczka i pianinko. Niedźwiadek ma dwie melodyjki.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, do zabawy boki mają chęć. Hurra! Czas na zabawę! Mały miś to właśnie ja, bawmy się razem, hurra!
Sprawdźmy teraz książeczkę.
Pętliczek, pętliczek, hop, myszka robi skok. Zegar tyka, gra muzyka, pętliczek, pętliczek, hop. Owieczka mała wita cię, wita cię, wita cię. Skakać będzie cały dzień, chodź i przyłącz się. Wszędzie, gdzie pojawisz się, pojawisz się, pojawisz się, owieczka mała znajdzie cię, zaprosi do zabawy.
Jeśli chodzi o pianinko, to uruchamia ono nazwy zwierząt wraz z odgłosami, liczy do pięciu zgodnie z gamą i uruchamia muzyczkę.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Świnka robi, kaczka kwacze, krówka muczy, szczeniaczek szczeka, owieczka beczy.
Po sąsiedniej stronie znajdują się elementy rozwijające motorykę dziecka. Są ruchome koła i kwadraty oraz zębate koła.
Dalej mamy sorter z czterema klockami z kształtami. Szkoda, że do zestawu są dołączone tylko cztery klocki, ale klocki z klasycznych sorterów powinny też tutaj pasować. Na kolejnej stronie możemy przesunąć ptaszka, małpkę oraz pszczółkę. Nieużywana, ale włączona kostka podczas chociażby minimalnego poruszenia nią uruchamia sobie muzyczkę, która mi osobiście nie odpowiadała i zawsze po zakończonej zabawie starałam się pamiętać, aby ją wyłączyć. Druga kostka jest od marki Dumel. Jest to pudelkouczydelko. Ta zabawka ma różne interakcje na wszystkich sześciu bokach, czyli na jednym boku więcej niż było to w przypadku poprzedniej kostki z V-Techu. Jeszcze na wstępie, zanim Wam pokażę, jak zabawka gra, chciałam zwrócić Waszą uwagę na to, że ta zabawka nie ma regulacji głośności oraz nie ma nawet wyłącznika, więc aby ją uciszyć, musicie ją rozkręcić. A chciałam Waszą uwagę zwrócić na to, ponieważ uważam, że jest to jedna z najgłośniejszych zabawek, jakie znam. Obejrzyjmy teraz wszystkie strony kostki. Jest wyskakująca myszka oraz pokrętła. Na kolejnej stronie jest uchwyt i można przy jego pomocy przenosić kostkę. Jest też płyta, która powinna być zamknięciem. Muszę Wam się niestety przyznać, że zawieruszyła nam się, dlatego musicie się tylko zadowolić jej zdjęciem. Trzy przyciski uaktywniają płytę. Pierwszy przycisk od prawej włącza obrót. Środkowy otwiera bądź zamyka pokrywkę, a ostatni przycisk będzie stopował kręcenie płyty. Na kolejnym boku znajduje się uroczy zegar z ruchomymi wskazówkami.
Dalej mamy obracającą się spiralę z koralikami i dodatkowymi ruchomymi elementami. Na kolejnym boku jest pianinko z czterema instrumentami. Pianinko może grać na cztery różne sposoby, w zależności od tego, jaki instrument wybierzecie. I na ostatniej stronie jest pokrętło ze zwierzątkami. Zwierzątka mają futerka oraz wydają oczywiście dźwięki. Jest jeszcze dodatkowo śmieszna kaczuszka. Te zwierzątka o wiele bardziej podobają mi się niż w poprzedniej kostce. Obie kostki zakupiliśmy, kiedy córka skończyła czternaście miesięcy. I tak jak podejrzewaliśmy na początku, okazało się, że jeśli chodzi o kostkę z V Techu, to już na tym etapie rozwoju jest ona dla niej za prosta, bawiąc się nią po prostu nudziła. Natomiast jeśli chodzi o kostkę od Dumela, to ją bardzo polubiła i w dalszym ciągu czasami się nią bawi, pomimo że ma prawie dwa lata. Dlatego jeśli chodzi o kostkę z V Techu, to polecam ją kupić raczej dla dzieci przed roczkiem, a kostkę od Dumela też możecie oczywiście kupić przed rokiem, ale możecie też ją kupić po skończonym roku. Nią dziecko raczej będzie w dalszym ciągu zainteresowane. Jeśli chodzi o cenę, to znowu tutaj wygrywa kostka od Dumela, bo możecie ją kupić od stu dwudziestu złotych, a V-Techowa kostka aktywności kosztuje od stu sześćdziesięciu złotych wzwyż. Obie kostki są bardzo solidne, obie wytrzymają wszystkie wzloty i upadki. Wydaje mi się, że chyba o niczym już nie zapomniałam, znacie wszystkie wady, zalety, więc pozostaje mi się tylko pożegnać. Pa, pa!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, do zabawy boki mają chęć. Hurra! Czas na zabawę!